Witam bardzo serdecznie po raz kolejny i nadal nadajemy, to znaczy ja nadaję na, na temat choroby, która trawi Europę. To, co wcześniej tam przebąkiwałem i, i przewidywałem jako, jako straszne, straszny teoretyk spisku, zaczyna nabierać, że tak powiem, realnych kształtów. To znaczy te wszystkie przepowiednie powoli się sprawdzają. Tu widzicie na ekranie już nagłówek. To jest informacja, która została podana dziś w nocy, a mamy dziś dziewiętnastego, dziewiętnasty dzień marca dwa tysiące dwudziestego. To zostało nadane w nocy przez agencję Bloomberg. Gdzieś tu powinno być ten Bloomberg, że to jest oficjalne. Aha, tu, że zamknąłem. Tu jest Bloomberg, tu, tu. A została podana oficjalna informacja, ale o, o tym za chwilę. Na samym początku chciałem podziękować wszystkim, którzy wpłacają e, i wspierają mój kanał, e, wpłacają pieniądze na PayPala. Ja wiem, że to jest uciążliwe, e, muszę jakoś te kwestie rozwiązać. E, lista, e, lista darczyńców, ofiarodawców, wspieraczy, e, w każdym razie ludzi o, o wielkim sercu jest zawsze pod, pod materiałem, w pierwszym przypiętym, pierwszym przypiętym komentarzu i dane, jeżeli ktoś chciałby tam coś wpłacić, to są też w opisie i w pierwszym komentarzu tym przypiętym. YouTube wariuje, sami twierdzą, że będą zrzucać wszystkie możliwe filmy, które nie będą się trzymały na pewno w granicach wy, tych wytyczonych przez, przez regulamin społeczności YouTube'owej oraz inne, a nie będzie można ich przywrócić za szybko, bo, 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 bo nie zatrudniają ludzi, żeby uniknąć przenoszenia zarazy. Na razie moich filmów nie pobanowali, ale to nie znaczy, że za chwilę się system nie obudzi i ta inteligienia, um, inteligienia nie, nie da nam wszystkim po łapach. Co jeszcze chciałbym powiedzieć? Macie pozdrowienia od Anny. Pytanie od jakiej Anny? Od Anny Kwarant, czyli od kwarantanny. To taki wesoły, wesoły wstęp, bo wieści są bardzo wesołe. Ja już to dwa dni temu słyszałem na angielskich kanałach, tylko nie bardzo miałem jak tam ani czasu, ani możliwości gmerać, żeby dotrzeć do tych wiadomości. Już dwa dni temu pan doktor włoski, nie pamiętam imienia ani nazwiska, Natomiast szef jakiegoś takiego zespołu krajowego do spraw infekcji stwierdził, że obejrzał jedenaście, zbadał jedenaście przypadków śmiertelnych i w żaden z tych przypadków śmiertelnych nie był spowodowany przez koronawirusa. Nie był, po prostu osoby, które zmarły, były w podeszłym wieku i wyniszczone innymi wcześniejszymi chorobami. No i oczywiście um, ktoś tam na tych amerykańskich kanałach, oczywiście krytyków cała masa, ale nie przejmujcie się, prawda się obroni. E, wczoraj właśnie, e, a w ogóle to było tak, że e, obejrzałem, przyszedłem do domu po pracy o godzinie szóstej trzydzieści rano, no i cała tutaj ekipa spała, nawet psy nie bardzo machały ogonami na mój widok. Włączyłem sobie, e, włączyłem sobie w komórce najświeższe wiadomości z YouTube'a, no i objawił mi się, objawił mi się pan Maciak swoim C W dwadzieścia cztery coś tam, coś tam. No mówię, a to ja wiem, że on za przeproszeniem chrzani trzy po trzy, byle tylko istnieć i pływać na powierzchni tego szambełka, co tam się przelewa z prawa do lewa przez nasz, e, przez nasz wspaniały internetowy YouTube. No i pan Maciak, Maciej zresztą, wspólne mamy, znaczy nie wspólne, ale identyczne imiona i jesteśmy w jednakowym wieku. On wygląda znacznie młodziej niż ja, ale fakt jest taki, że chyba jest odrobinkę starszy, ale taką małą drobinkę. No i pan Maciak właśnie przywołał następnego lekarza z jakiegoś tam centrum chorób w, we Włoszech, w Rzymie. Nawet pokazał, możecie sobie zobaczyć, to jest jeden z ostatniejszych, z ostatnich materiałów z dzisiaj, z wczoraj w nocy, czyli z, z piętnastego, z szesnastego, z osiemnastego, przepraszam, z osiemnastego dnia maja, marca, mm, niedobrze. No i on nawet puścił kawałek, czy pokazał zdjęcie do pana doktora i że ten pan doktor to jest, wydźwięk był taki, że tam w tle był jeszcze proporczyk, z tego co pamiętam, z napisem Yale, czyli jakby Uniwersytet Yale. I pan Maciak stwierdził, że no, się doktorek nastudiował, dziwnie wygląda. Podejrzewam, że miał tutaj jakieś an-, nie tyle anty, anty, jakby to powiedzieć, nie, nie tylko antyeskimoskie było to ten wydźwięk, ale to było głupie, to było słabe, bo przecież Włosi wyglądają bardziej jak Włosi niż, niż jak my, Aryjczycy, czy jakby to nie nazwać, biała rasa z północy.
Potomkowie wikingów, jadźwingów i tak dalej. Mniejsza z tym. W każdym razie pan Maciak stwierdził, że nie warto studiować na uniwersytetach amerykańskich, bo oni wypuszczają takich debili, którzy potem twierdzą, że jeżeli ktoś był ciężko chory i umarł mając wirusa równocześnie, to że to go nie wirus, że to go wirus zabił, a nie te poprzednie, poprzednie inne dolegliwości. No w każdym razie to był taki bełkot straszny i wynika z tego, że jeżeli fakty są inne niż to, co się wydaje panu Maciakowi, Maćkowi, to tym gorzej dla faktów. Jeżeli coś się nie zgadza z jego narracją, a z tego co wiem i miałem okazję z nim rozmawiać, to znaczy może nie tyle rozmawiać, co wysłuchałem jego tyrady u tego, u, u Teleranka, Tomka, e, Boże, no na Teleranek albo Telerealny. W każdym razie no tak jechał, tak utyskiwał i na wszystkich. To jest, ale mniejsza z tym, bo jak to mówią, maciaki szczekają, a karawana idzie dalej. Tutaj mamy wspaniały artykuł, który działa mniej więcej tak jak oświadczenie NASA, że Księżyc leży w atmosferze ziemskiej. A takie oświadczenie padło w swoim czasie. Polecam materiał NASA ujawnia, NASA ujawnia po, fakty o Księżycu. Będzie na końcu, można sobie tam kliknąć, bo to jest dobre naprawdę. A ten artykuł mówi tak, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych, tu nagłówek czytam, dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych, którzy zmarli na skutek koronawirusa, miało inne choroby. Tak mówią Włochy. I tutaj jest włoski korespondent, on tu opowiada, to nieistotne. I teraz tak. Tu jest artykuł, ma mniej więcej taką treść. Więcej niż dziewięćdziesiąt dziewięć procent ofiar, włoskich ofiar koronawirusa to były osoby, które cierpiały uprzednio na różne choroby. I to wynika z badań, które zostały dokonane przez Narodowy, Narodowy Krajowy Administrację Zdrowotną, Narodową Krajową Administrację Zdrowotną. Po, po tym, jak ilość ofiar śmiertelnych wyniosła dwa i pół tysiąca osób ze sto pięćdziesięcioprocentowym wzrostem umieralności czy ilości ofiar w poprzednim tygodniu, administracja zdrowia zdrowotna przeczesała dane dotyczące, dotyczące tych wszystkich zdarzeń, żeby dać jakieś wskazówki dotyczące tego, jak zwalczać tą rozprzestrzenianie się tej choroby. Minister Giuseppe Conte stwierdził, że rząd oszacowuje, czy, roz, czy rozszerzyć, czy zwiększyć jeszcze ten cały lockdown, czyli, czyli kwarantannę narodową. No i tutaj mamy taki, w związku z tymi badaniami, które przeprowadzono, wygląda to tak. czterdzieści osiem i pół procent wszystkich zmarłych miało trzy lub więcej chorób. Czyli prawie połowa miała trzy poważne schorzenia, oprócz tego, że mogła, za... poza tym Włosi mówią, mogły, te osoby mogły mieć koronawirusa. dwadzieścia pięć procent, prawie dwadzieścia sześć procent miały dwie choroby. Jak widać, trzy choroby, dwie choroby, dwadzieścia pięć procent miało jedną poważną chorobę wcześniej, a zero przecinek osiem procent wszystkich, którzy zmarli, nie miało żadnych chorób. Proszę sobie spojrzeć, jak chcecie, to sobie w Bloombergu tutaj, ja może nawet dam potem linka, możecie sobie to wrzucić w tłumacza, jak nie wierzycie. I to jest źródło tego, tych danych, to jest I S S, Italy National Health Institute, czyli Narodowy Włoski Instytut Zdrowia, wydane, wy-, ujawniono siedem, czy tam opublikowano siedemnastego marca. No właściwie co tutaj, tu nie ma już więcej co mówić. Jeszcze można spojrzeć na to, jak wyglądają wiekowo, jak wygląda umieralność. Powyżej dziewięćdziesiątego, dziewięćdziesiątego roku życia tutaj wygląda, że do dwustu osób zmarło. Trudno, żeby umierało bardzo dużo osób powyżej dziewięćdziesiątego roku życia, ponieważ jest ich jak naj, jest chyba ich najmniej z całej populacji. osiemdziesiąt do osiemdziesięciu dziewięciu procent to jest do osiemset osób zmarło, siedemdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć to jest coś w okolicach siedmiuset osób, siedemset siedem osób. Słuchajcie, i teraz tak, oczywiście jeszcze z tymi Włochami to ja nie mówię, że wszystko jest ustawione, natomiast media nas katują i wpędzają nas w jak najgorszy nastrój przez to, że cały czas serwują nam strach, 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 strach.
Natomiast zwróćcie uwagę, jak przeczeszecie Facebooka, YouTube'a, przeczeszecie, co tam jeszcze jest, Instagram i wszystkie inne możliwe platformy, gdzie ludzie publikują swoje własne filmy amatorskie. Nie ma nigdzie filmów, które pokazywałyby tą pandemonię, to pandemonium, bo tak jest, prawdzi- tak jest po polsku pandemonium, znaczy po, po polsku nie, to po łacinie jest. Natomiast e, e, pandemonia to jest cytat z Forresta Gumpa, ale o tym to też jest historia oddzielna, zaraz wam może zdążę, może nie będzie tego aż tak dużo, to jeszcze zdążę powiedzieć. E, nie ma filmów kręconych ani z ulic, ani z poczekalni szpitalnych, ani z, z ostrego dyżuru, czy gdzie tam ci ludzie powinni się zbierać. Przecież to ta pandemia, tak zwana Ifigenia, to jest przełomowy moment w życiu wielu, wielu ludzi. Ci, co nie pamiętają wojny i stanu wojennego, czyli pokolenie roku dwutysięcznego na przykład, no w Polsce, w Europie pokolenie roku dwutysięcznego, to dla nich wszystkich powinien to być szok, że coś takiego się dzieje we współczesnym świecie, w świecie pełnym elektroniki, w świecie pełnym nowoczesnych technologii, a tu nagle ludzie umierają na potęgę. No ktoś, kto przychodzi z kaszlem do... E, inaczej, jak jest otwarcie nowego Mediamarktu czy jakiegoś innego sklepu z e, elektroniką, to i, i tam jest, są wielkie promocje, to przecież jest pełno filmów wszędzie, jak ludzie się włamują, przełażą przez szyby, wybijają okna, żeby tylko wejść do środka pierwsi, biegną po głowach innych, koszykami się okładają, a tutaj nie ma nic, nie ma takich zdjęć. Na kanale Hacking the Headlines, to jest taka kobitka sympatyczna ze Stanów, ona zaapelowała do swoich, do swoich widzów, żeby jej przysłali, przysłali jakieś filmy, jeżeli gdzieś wyszukają, bo ona tego nigdzie nie... I ktoś jej przesłał jeden film, który chodzi po sieci, nie wiadomo jest źródło tego filmu. Na tym filmie nikt, nikt nic nie widzi, nie mówi. Osoba przechodzi korytarzami szpitalnymi, gdzie tam owszem są ludzie na łóżkach podłączeni do, do respiratorów, ale wszyscy ci ludzie są uśmiechnięci, machają rękami do kamery, lekarz też macha ręką do kamery i ani nie ma rękawiczek, ani nie ma odpowiedniej maski, bo te maski mają jakieś tam parametry i numery, więc to wszystko jest takie, no, takie słabiutkie, nie? No dobra, ale teraz jeszcze, ja mówiłem w ostatnim materiale, że z, w, z tym, co się dzieje we Włoszech, to jest tak dziwacznie, bo umierają tylko starzy ludzie w jednym rejonie. Dlaczego nie umierają gdzie indziej? Nikt nie pyta się o to, co mogło spowodować ten wy, to, to, tą erupcję choroby wśród starszych ludzi w tym rejonie. I zadałem takie pytanie, że nikt nie sprawdza, ile z tych osób dostało szczepionkę na jesienią, szczepionkę na grypę sezonową, Czy wiecie, bo ja mam tutaj w Anglii to jest tak, że wszyscy oddają swoich rodziców i dziadków do domu starców, otrzepują rączki, wpadają raz na dwa dni, czy raz na trzy dni, czy raz na miesiąc, a tak się oddają w wydawaniu pieniędzy. We Włoszech, tak jak przypuszczałem, a potwierdziła to jedna z moich, z moich słuchaczek, widzek, korespondentek, ta pani potwierdziła, że we Włoszech jest troszkę inaczej. Tam się trzymają rodziny razem i tam się opiekują swoimi dziadkami, swoimi babciami, rodzicami w podeszłym wieku. No to jest taka katolicka kultura, tak jak u nas. W Anglii się nie buduje domów wielopokoleniowych, a w Polsce się buduje te wielkie chałupy. Nie wiem, czy jeszcze się buduje dalej, tak? Ale jednak jest tutaj troska o rodzinę, ludzie się ze sobą trzymają blisko i tak samo jest we Włoszech, co nie znaczy, że ci ludzie są pozbawieni opieki systemu. Nie, nie. Mamy, mamy takiego dziadka czy babcię w domu, rodzina włoska zatrudnia polską opiekunkę, może nie tylko polską, ale pani napisała, że polskie opiekunki, a codziennie przychodzą do tych staruszków pielęgniarki czy inni pracownicy socjalni, przynoszą, wydają le- lekarstwa, zajmują się, obowiązkowe jest szczepienie przeciwko grypie sezonowej. E, także jest to taka opieka rozproszona. To samo, e, to samo z tym samym spotkałem się w Włosz- w Niemczech, e, kiedy pracowałem jako opiekun e, dla takiego mm, starszego pana. Prawdopodobnie już świeć Panie nad jego duszą, bo to było kupę lat temu, on był stary i bardzo schorowany. Miał na, na ścianie zdjęcia swojego brata i ojca w mundurach Wehrmachtu z czasów drugiej wojny światowej. No takie to było trochę, jak to mówią, creepy. Jak przyszedłem tam pierwszy raz, to się poczułem nieswojo. Mniejsza z tym. W każdym razie istnieje prawdopodobieństwo, że staruszkowie we Włoszech są celowo eliminowani z dwóch powodów. Po pierwsze, żeby wzbudzić większy strach wśród ludzi. Po drugie, to jest eksperyment socjologiczny, czy uda się ludzi od siebie odseparować, czy uda się ludzi zniewolić poprzez pranie mózgu. A po trzecie, zawsze to tamten system emerytalny troszeczkę odetchnie, dopóki jeszcze jest. Bo jak takich dziadków dwa i pół tysiąca, czy tam tysiąc, czy tysiąc dwieście odpadnie razy tysiąc euro miesięcznie, razy dwanaście miesięcy w roku i taki potencjalny dziadek dobrze odkarmiony, bo to teraz to jest inaczej niż jeszcze trzydzieści lat temu. Teraz oni są wszyscy odkarmieni. Powiem wam, jak pracowałem w, w szpitalu, nie w szpitalu, tylko w domu opieki tu w Wielkiej Brytanii na początku mojego pobytu jako opiekun do ludzi z demencją. Oni wszyscy mieli gładziutkie twarze, oni wszyscy byli O dwadzieścia lat wyglądali młodziej niż są, bo żyli bezstresowo i byli naprawdę dobrze odżywieni. Natomiast w Polsce, jak ktoś ma, jest, mieszka na wsi i jest w podeszłym wieku, no to wygląda niestety, ale znacznie gorzej. To samo, to nie tylko chodzi o Polaków, bo, bo to są wszystkie narody, które ciężko pracują. Irlandczycy wyglądają tak samo znacznie gorzej niż brytyjskie babcie i dziadki. E, także to, to jest różnica i to widać, jak się człowiek odżywia, jak intensywnie pracuje i tak dalej. W każdym razie tak, przestrzegam przed Maciakiem i radzę przyjrzeć się temu, co się dzieje we Włoszech, ale zimnym okiem i nie wpadać w panikę. Musimy się poddać systemowi, to jest inna rzecz, że trzeba, nie ma co walczyć z, z nurtem w strumieniu czy w rzece, tylko trzeba się dać nieść. Ale tak się trzeba dać nieść, żeby się nie dać zepchnąć na skały, na jakieś wystające z wody przeszkody, czyli tak długo jak nie trzeba będzie się szczepić obowiązkowo, to się nie szczepmy obowiązkowo, a nawet jak trzeba się będzie szczepić obowiązkowo, to zawsze trzeba stawiać jakiś tam opór. A teraz jeszcze wracamy do, do um, Forresta Gumpa, czyli tak zwanego w roli Forresta Gumpa Tom Hanks. Wczoraj, wcześniej słyszałem już takie rzeczy, a może nie. Zrobię o tym oddzielny materiał, żebyście za długo, żebyście za długo nie siedzieli przy komputerze. Włączcie sobie ten, który zapomniałem powiedzieć na początku, ale zawsze moje materiały, jak oglądacie, ja staram się mówić jak najszybciej, ale to i tak internet spowalnia, to znaczy YouTube spowalnia, powoduje, że nawet jak człowiek kłapie jęzorem, tak jak ja w tej chwili, to i tak to wychodzi za wolno, więc żeby zaoszczędzić czas, włączcie sobie na jeden dwadzieścia pięć albo na półtora prędkości. Tak jak mówię, nieważny jest ton głosu, ważne są informacje. Nie dajcie się, trzymajcie się ciepło. Tak jak wspomniałem ostatnio, jest tylko jedna droga, jedna prawda, jedno życie. I tym torem podążajmy. Niech nas wszystkich Bóg ma w opiece przed tymi cwaniakami, którzy tutaj rządzą. A zaraz będą następne dwa materiały. Jeden, jeden będzie o tym, co być może nas czeka, w powiązaniu również z Tomem Hanksem, jego żoną i jeszcze całą masą innych cele, celebrytów, a celebryci to są mieszkańcy miejscowości Celebrewo. Także yy, będzie o tym i będzie jeszcze czemu służy, czemu służy zamykanie szkół, urzędów, na przykład w Stanach, i na to są dowody. Yy, Idę pracować nad innymi materiałami. Pozdrawiam Was serdecznie. Nie było dużo obrazków, ale to chyba chodziło o to, żeby były jak najlepsze informacje podnoszące na duchu. Nie ma wirusa, hej dana dana, nie ma wirusa, niech żyje każdy, który się rusza. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i nie zapomnijcie tam mi cyknąć. Ja jeszcze znajdę jakieś inne rozwiązanie, żeby było łatwiej, żeby nie trzeba było się tam męczyć z tym całym PayPalem. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.